Chłopcy nigdy naprawdę nie mogą być przyjaciółmi z dziewczyną. Sekret, którego chłopcy nie chcą, żebyś wiedziała, ostatni zszokuje wszystkie dziewczyny.
Dziewczyny, słuchajcie! Ha, ha, ha.
Wszyscy chłopcy próbowali nauczyć się całować na swoich poduszkach. Przepraszam, że to wszystko rozdałem, chłopaki. Wszyscy chłopcy już porównali rozmiar swojego sprzętu do rozmiaru swojego telefonu.
Mówicie poważnie? Ktoś obecnie o tobie myśli. Jest to pierwsza osoba, która pojawia się, gdy klikniesz strzałkę. Następnie na WhatsApp.
Po zerwaniu chłopcy szybciej dochodzą do siebie po bólu niż dziewczyny. 10 milionów osób ma swoje ulubione kolory wspólne. Napisz w komentarzu swój ulubiony kolor, aby zobaczyć, kto ma taki sam. Chłopcy uwielbiają, gdy dziewczyna, którą kochają, siada na ich kolanach. Jeśli pochwalisz chłopca, długo będzie o tym pamiętał. Zanim przejdziemy do tego ostatniego faktu, polub ten film i zasubskrybuj, bo możemy się już nigdy nie zobaczyć. Jeśli chłopiec dużo cię dokucza, to znaczy, że bardzo cię lubi.